Cześć dziewczyny.
Cześć Gretka.
Komu mogę zająć chwilę?
Mi.
Dobra, lecę do Nikoli. Powiedz kochana, kim jesteś i co robisz w Talkersach?
Nazywam się Nikola i od ponad 2 lat pracuję w dziale Opiekuna Talkersa jako opiekunka. Na co dzień mam możliwość pracy z moimi przyjaciółkami, które również są moimi współpracowniczkami, czyli z Martą, liderką zespołu, oraz z Larysą a.k.a. Larą.
Super. A czyli pracujesz w dziale opiekuna Talkersa, czyli co, robisz coś w stylu obsługi klienta?
Można tak powiedzieć, ale nie do końca, ponieważ zajmujemy się nie tylko sprawami organizacyjnymi, jeżeli chodzi o kursantów, ale także o lektorów.
Aha, sprawami organizacyjnymi, czyli takimi jak odwołane lekcje, jakieś organizowanie płatności, coś w tym stylu?
Tak. <laughs> Może bardziej to rozwinę. Zajmujemy się wszystkim po odwołania lekcji od lektora, jak zarówno kursanta, cesjami umowy, wypowiedzeniami, zmianą lektora, zmianą częstotliwości. Ciężko w sumie określić nasze obowiązki w sztywnych ramach, ale jestem pewna, że jeżeli potrzebujesz naszej pomocy, to pomożemy Ci albo przekierujemy Cię do odpowiedniego działu.
Aha, super. Czyli na przykład mogę do Was zadzwonić o 7 rano i dać znać, że o 10 nie będzie mnie na zajęciach?
O 7 rano pewnie mam 5-minutową drzemkę między budzikami, <laughs> ale możesz odwołać albo zgłosić nam jakąś zmianę między 10 a 18 od poniedziałku do piątku. Wtedy też również jesteśmy w biurze.
Aha, i co się dzieje później z tą lekcją, którą odwołam?
Mamy 3 opcje. Możemy albo tą lekcję odrobić w najbliższym czasie z Twoim lektorem, lektorką i ustalamy wtedy termin dogodny dla Ciebie. Możemy też zorganizować zastępstwo z innym talkersem. Mamy szeroką gamę lektorów, więc polecamy to, jeżeli Twój lektor jest dosyć zajęty. Lub dodać lekcję na koniec kursu.
Aha, no dobra, jak pomiesza mi się, ile lekcji jeszcze mi zostało do końca kursu, to też mogę się do Was z tym pytaniem zwrócić?
Jak najbardziej. Wystarczy, że do nas napiszesz maila albo do nas zadzwonisz, a wyślemy Ci aktualny harmonogram zajęć.
Aha, no dobra. A wspominałaś też coś o zmianie lektora. Co w zasadzie masz na myśli?
Zdajemy sobie sprawę, że być może masz inne flow niż lektor, albo możecie być na innym poziomie energicznym, więc takie zmiany są jak najbardziej możliwe. I również zachęcamy do tego, aby raz na jakiś czas zmieniać lektora, żeby oswoić się z nowym akcentem albo z nowym stylem wypowiedzi.
Aha, no dobra. No to ekstra. To chyba już wszystko wiem w takim razie. I jak będę przedłużała umowę, to też się odzywam do Was?
Nie? <laughs> Odzywasz się do działu doradczeń, one zajmują się przedłużeniami umów i podpisywaniem nowych kursów.
No dobra. Okej. To dzięki wielkie w takim razie.
Dzięki.
Lecę dalej.
<laughs> Pa, pa!